Max.
Cześć, Max.
Oh, spring is in the air.
Idzie wiosna.
This is the time of year in Poland when the snow would melt and all our dead relatives would float back to us.
W Polsce topnieją śniegi, a bezdomni zaczynają śmierdzieć.
I've never been to Europe, but it sounds beautiful.
Europa wydaje się piękna.
Yeah. No, look. I got the fax from Poland.
Dostałam faks z Polski.
My dream house is done. Isn't it amazing?
Ukończyli dom moich marzeń. Jest cudowny.
I haven't seen a fax in like 5 years.
Nie widziałam faksu od 5 lat.
Oleg Sophie came back from her trip to Poland.
Oleg wyszedł. Sofie wróciła z Polski, jest w depresji.
Very, very depressed.
Why, did she see you in that hairnet?
Zobaczyła cię w siateczce?
Come on, listen.
Okazało się, że jej domu nie ma.
No house.
Deweloper ją okradł.
Off her money.
Big ass gift.
Przynosimy miłość i babeczki.
But we brought our love and we brought cupcakes.
Well, I doubt she'll eat them.
Nie zje ich.
She hasn't even touched the kapusniak, which is the dish traditionally served to Polish women who have been wronged by their contractors.
Nie tknęła kapuśniaku, a to tradycyjna zupa Polaków okradzionych przez deweloperów.
Such a specific culture.
Dziwna kultura.
Wait, what is Sophie Chandelier doing here?
Co tu robi żyrandol Sofii?
Is this the Polish version of a home invasion?
To polski zwyczaj?
They break in and leave something dirty?
Włamują się i zostawiają szajs? Skąd wiemy, że Sofii ma forsę?
Well, she's building her dream house in Poland between a former death camp and a POW.
Buduje dom w Polsce przy dawnym obozie koncentracyjnym.
She's got to be loaded.
Zrozumie nasze marzenie.
Woman who understands our dreams.
That's okay.
Zaraz przyjdę.
I texted my order.
Wysłałam zamówienie.
Hey, baby. I got your text.
Dostałem je. Otrzymałaś erotyczne hajku?
I did.
A dostałeś zdjęcie z odkurzaczem?
The picture I sent of me and the dustbuster?
No, I didn't.
Nie. O nie, dziadek Jurek.
Oh, no, Grandma. I hope you're going to wear your big girl.
Mam nadzieję, że włożyłaś pieluchę. Max.
Max? What? It's silly and funny.
Jest zabawna.
She's like a Polish fart cushion.
Jak taka pierdząca poduszka.
Like, if it makes you feel any better.
Coś ty sobie myślała.
What are you thinking?
Co z tobą nie tak?
What is wrong with you?
Poza brakiem gustu w temacie ciuchów.
Color.
And you don't think this color is happening?
Nie wiesz, że ten kolor jest teraz modny?
Pick up a
To kup polskiego woga.
Sophie, I apologize for the other day.
Przepraszam za moje zachowanie, byłam spięta i mówiłam głupoty.
I was really tense and I didn't mean it. I think you have a unique sense of style.
Masz świetny styl.
You do so much with so little fabric.
Tak wiele się tu dzieje, choć materiału jest tak mało.
I do.
To prawda.
And
Widzę, że skorzystałaś z rady i kupiłaś polskiego woga.
How nice is this?
W końcu poszliśmy na romantyczną randkę.
No, I do not know.
Czym do diabła jest duży dzień?
What the hell is Dues Day?
oh, Tuesday is huge holiday in Polish community.
Wielkie święto dla Polonii.
When a Polish girl reaches 6 feet, you give her big party.
Kiedy Polka osiąga 1,80 m, wyprawiamy imprezę.
I had mine when I was 7.
Swoją miałam w wieku 7 lat.
Yeah, and Caroline, you owe me an apology, or I will take out these hoops and we will get into it, girl.
Przeproś albo zdejmę kolczyki i ci przywalę.
Yeah, and I warn you, I did some extreme fighting in Warsaw.
Ostrzegam, byłam postrachem Warszawy.
Stream fighting, that's awesome.
Odjazd.
Yeah, they would throw a big hunk of cheese in a trough and let all the village girls just go at
Byłam mistrzynią zapasów w kisielu.
Let me see.
Pokaż.
What? It's okay. I was a nurse back in Poland.
Przestań. W Polsce byłam pielęgniarką.
Here, you've heard of Doctors Without Borders?
Słyszeliście o lekarzach bez granic?
Well, we were nurses without credentials.
Ja byłam w pielęgniarkach bez dyplomu.
Yeah, our motto was, what?
Nasze motto brzmiało: chcemy pomagać.
We want to help.
But stop it.
Przestań.
Don't show Sophie.
Max, nie